Nie wiem, czy masz kogoś takiego, komu w pełnym zaufaniu dałbyś swoje klucze od mieszkania, albo na przykład swój ukochany samochód, lub ewentualnie swoje małe ukulele. Jeżeli jest taka osoba w twoim życiu, jeżeli ją widzisz, jeżeli ją masz, to pewnie jest to osoba, która jest godna zaufania, która jest dla ciebie ważna. Mówię o tym dlatego, moi drodzy, bo dzisiaj, kiedy obchodzimy tę niedzielę Chrztu Pańskiego, słyszymy bardzo ważne zdanie skierowane od Ojca do Syna. Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w którym mam upodobanie. Chcę wam powiedzieć, że to nie jest tylko wiadomość skierowana do Syna od Ojca, ale to jest wiadomość skierowana do każdego z nas, skierowana do człowieka, że Ojciec daje mi kogoś, kogo ma najcenniejszego, aby przyszedł, aby Jezus przyszedł i mnie, i mnie zbawił. Tak bardzo mi ufa, tak bardzo Mu na mnie zależy, tak bardzo mnie ukochał, że daje kogoś, kogo ma najcenniejszego. I pomimo tego, że ten chrzest, który Jezus przyjmuje, jest inny od tego chrztu sakramentalnego, to chrzest, który przyjęliśmy, bardzo mocno nam o tym przypomina, jak jesteśmy cenni, jak jesteśmy ważni, jak jesteśmy ukochani. Warto dzisiaj w tę niedzielę wrócić i podziękować Bogu za dar Chrztu Świętego, za łaskę tego sakramentu. Dobrej niedzieli, szczęść Boże.